Cześć kochani, witam Was ponownie i tak jak już obiecałam wcześniej, bodajże w ulubieńcach lipca, zapraszam Was dzisiaj na niezbędnik kosmetyczny, letni niezbędnik kosmetyczny. Dużo było pytań na ten temat, więc postanowiłam powiedzieć, co ja najbardziej lubię stosować w letnie miesiące, co się u mnie sprawdza i co Wam polecam. Także jeżeli jesteście ciekawe, co zabrać ze sobą na wakacje albo jakie fajne produkty stosować właśnie w takim okresie letnim, to oczywiście zapraszam, zostańcie ze mną. Dobra, zaczynamy. Troszkę tego jest, ale te produkty naprawdę wszystkie uwielbiam. Zaczynamy od pielęgnacji ust. Tak, co ja stosuję najczęściej właśnie w letnich miesiącach? Słuchajcie, w letnich miesiącach, tak samo i w zimowych, nasze usta się przesuszają, natomiast w letnich miesiącach cały czas wystawiane są na słońce. Więc zdecydowanie będą tutaj produkty, które mają chronić nasze usta. I przyniosłam oczywiście moje ulubione czekoladowe masełko z The Body Shop. Kolejne, które przyniosłam, to masełko eos. Ja mam to takie truskawkowe, tak, truskawkowo-owocowe, które bardzo fajnie się sprawdza na moich ustach. Kolejny ulubieniec to Baby Lips i w tym przypadku delikatny różowy kolor i coś, co naprawdę bardzo lubię i zazwyczaj zabieram na wakacje, to jest nic innego jak balmi. I bardzo często się mnie pytacie, gdzie ja kupuję balmi. Ja najczęściej balmi kupuję właśnie w dużych Tesco, bardzo często są promocje po chyba 2,99 już takie masełko do naszych ust balmi możecie sobie zakupić i na pewno dużo łatwiej jest kupić balmi tutaj w UK niż eos. Natomiast pytaliście mnie, gdzie ja kupuję eos. Masełka eos dostępne są w Selfridges na Oxford Street. I jeżeli chodzi o moje usta, to albo stawiam w miesiącach wakacyjnych na błysk, czyli coś, co mam teraz na ustach i Sunset Kiss, bardzo taki fajny, smakowy, gęsty błyszczyk z Victoria's Secret, albo po prostu stawiam na bardzo delikatny, rozświetlony makijaż i zdecydowane usta i tutaj Wam przyniosłam Speak Louder z MACa. Rewelacyjny kolor, piękna fuksja, fajnie wygląda na ustach. I tak jak mówię, ja na wakacje lubię minimalistyczny makijaż, natomiast bardzo ładnie podkreślone usta. I to wszystko, jeżeli chodzi o usta. Kolejne rzeczy to będą rzeczy do makijażu. Jeżeli są ciepłe, gorące, duszące letnie dni, to najbardziej lubię swój makijaż ograniczyć do minimum i potrzebne mi są oprócz pomadki tak naprawdę trzy rzeczy. Pierwsza rzecz jest to tusz.
I mój ulubiony Rocket Volume Express. Ja wiem, że ma dużo zwolenników i przeciwników, natomiast u mnie sprawdza się super, przepięknie wydłuża moje rzęsy i bardzo go lubię, szczególnie jakoś w tych miesiącach letnich, kiedy stawiam na fajne wydłużenie i podkreślenie rzęs, więc to jest taki niezbędnik numer jeden w moim codziennym makijażu, tusz do rzęs. Kolejna rzecz będą to korektory rozświetlające. Pierwszy to ten z L'Oreal Lumi Magic, który przepięknie rozświetla okolice oczu, a drugi, który już jest ze mną bardzo długo, to jest ten z Yves Saint Laurent YSL Touche Éclat. Przepięknie rozświetla okolice naszych oczu, buzia wygląda na ładną, rozpromienioną, taką świeżą, rozświetloną i wyspaną. Także tusz do rzęs, korektory rozświetlające i coś, żeby troszeczkę przybrązowić, nadać błysk naszym policzkom. To nic innego jak Baked Bronzer Duo Laguna, odcień numer 3 z Accessorize. I w Accessorize naprawdę możecie znaleźć fantastyczne pomadki do ust, cienie do naszych oczu, a w szczególności bronzery. I to jest takie duo Laguna, czyli taki wypiekany bronzer, który cudownie, ale to naprawdę cudownie nadaje połysk i rozświetlenie naszym policzkom. Także to zdecydowany must have, coś do ust, tusz do rzęs, rozświetlające korektory i taki bronzer rozświetlający na policzki. To taki mój must have na właśnie takie letnie, wakacyjne dni. Coś, co najczęściej stosuję do wykonania mojego makijażu. Dobra, jedziemy dalej. W tym miesiącu, w tym roku, w okresie wakacyjnym pokochałam lakiery takie pastelowe. I tu przyniosłam Wam trzech ulubieńców, jeżeli chodzi o lakiery pastelowe. Pierwszy to jest z tej serii Rity Ory, 60 sekund, numerek 203. Kolejny to również z Rimmela I Love Lasting Finish, Fancy a Deep 501 i coś, co dostałam w prezencie od Olgi, czyli lakier z Orły, Orli, Orly, coś takiego. I to jest numerek Cotton Candy, nie ma numerku, 4073, Cotton Candy. I zdecydowanie, jeżeli chodzi o ten rok i te letnie miesiące, to na moich paznokciach goszczą pastele. I ten Cotton Candy mam teraz na swoich paznokciach. Wygląda przeuroczo. Także to jeżeli chodzi o taki letni niezbędnik lakierowy. Dobra, i tak teraz patrzę, może przejdziemy do włosów. Jeżeli jesteśmy przy włosach, nie wyobrażam sobie życia ogólnie bez Tangle Teezera, a już w szczególności w okresie wakacyjnym, kiedy kąpiemy się w morzu, w oceanie, w jeziorze, w rzece, przepięknie radzi sobie z rozczesywaniem naszych włosów. Także Tangle Teezer zawsze w podróże I nie tylko jeździ ze mną. Kolejna rzecz to coś do takiej ochrony moich włosów, coś co kupiłam ostatnio będąc w Białymstoku za cenę 7,20. To jest spray regenerujący włosy, ocet z malin i koktajl owocowy do każdego rodzaju włosów i do wzmocnienia. Zero SLS-ów i parabenów z firmy Marion. Przepięknie pachnie i szczególnie tutaj lubię go stosować na suche włosy, jak i na mokre. Po wyjściu z takiej rzeki na przykład, albo po wyjściu z takiego jeziorka, rozczesać włosy tangle teezerkiem i sobie kilka sprysnąć spryskiwaczek tego octu z malin. Moim zdaniem super sprawa. I kolejna rzecz, bez której latem, w miesiącach letnich moje włosy nie wyobrażają sobie swojej pielęgnacji, to jest, słuchajcie, nic innego jak różnego rodzaju olejki do włosów i cały czas teraz używam tego BC Therapy Oil Miracle i to jest Finish Treatment, czyli coś takiego już jak wyprostujemy, wygładzimy nasze włosy, wysuszymy, kiedy już jesteśmy gotowe do wyjścia, na końcówki troszeczkę takiego olejku sobie nakładam, bardzo ładnie włosy się błyszczą, końcówki nie wyglądają na takie przesuszone, także olejek do włosów koniecznie musi być. Dobra, przechodzimy dalej. Dalej może przejdziemy do naszych stópek. O, z włosów do stóp, bardzo fajne rozwiązanie. I słuchajcie, o stópki musimy dbać latem, ponieważ bardzo dużo chodzimy w sandałkach, w różnego rodzaju klapkach, naskórek nam twardnieje, pięty muszą zawsze wyglądać dobrze, więc w wakacje, żeby ładnie wyglądały nasze nogi w sandałach, musimy po prostu o nie dbać. I tu przyniosłam Wam trzy moje po prostu must have'y, niezastąpione produkty, najlepsze z The Body Shop i to jest ta seria Peppermint. I tutaj mam maseczkę, którą sobie lubię nałożyć na noc, to jest maska do stóp, założyć sobie skarpetki i po prostu iść tak spać. Na drugi dzień moje stopy są naprawdę bardzo delikatne i nawilżone. Jeżeli mam więcej czasu, to używam tą sól, również z serii Peppermint. Do miseczki z wodą nawet, nie musicie mieć takiego specjalnego spa baseniku do nóg. Do miski z wodą troszeczkę tej soli i naprawdę fajnie te nóżki regeneruje. I kolejna rzecz to jest peeling do stóp. Pachnie przepięknie, miętowo, ja już tutaj, słuchajcie, jestem na wykończeniu. Bardzo fajnie ściera martwy naskórek i po prostu jest rewelacyjny. Natomiast jeżeli szukacie nieco tańszego odpowiednika do naszych stópek, który również fantastycznie się sprawdza, jest to Bielenda Happy End Peeling, czyli peeling do stóp i pięt z naturalnym pumeksem. On zawiera w sobie mosznik i dużo innych fajnych rzeczy. Bardzo ładnie ściera ten martwy naskórek, więc wydaje mi się, że takim letnim niezbędnikiem taki peeling oczywiście u mnie musi być. Dajcie znać jak u Was. No ja uwielbiam peelingi do stóp i nie wyobrażam sobie takiej letniej pielęgnacji właśnie bez tego produktu. Okej, <laughs> dobra, słuchajcie, Teraz ze stóp lecimy do naszego biustu. Szczególnie nie wiem dlaczego, ale sięgam po ten produkt właśnie w miesiącach wakacyjnych. Jest to z Lusha, Lovely Jubilees. Ja już Wam kiedyś o tym serum do naszego biustu mówiłam. Rewelacyjna rzecz, <laughs> naprawdę. Może nie podnosi biustu, ale to jest kolejne opakowanie. Swoją drogą byłam tydzień temu w Lushu, znowu się obkupiłam. Ale to nie o tym. Lovely Jubilees, najlepszy krem do naszego biustu. Wiadomo, że on nam tego biustu nie podniesie, natomiast przepięknie go nawilży i mi się wydaje, że on coś działa, że on jakoś ten nasz biust formuje. Ten produkt kosztuje no niemało, chyba 16 funtów, ale wydaje mi się, że jest naprawdę dobry, długo wystarczalny i bardzo fajnie nawilża tutaj okolice naszego biustu i dekoltu, także polecam. Jeżeli szukacie coś do biustu, to myślę, że będziecie bardzo zadowolone. Z biustu przechodzimy, słuchajcie, do naszego ciała. Pięknie, musimy się nawilżać i ja bardzo lubię się nawilżać właśnie masłami z The Body Shop. I tutaj mam, słuchajcie, ja nie wiem, co to jest. I właśnie najgorsze, że to nie pisze. Aha, przepraszam, papaja. To jest papaja, Boogie, jakbyś nie wiedziała. I najbardziej właśnie w tych miesiącach letnich uwielbiam truskawkę, papaję, jakiś tam passion fruit, takie właśnie słodkie zapachy. I też nie wyobrażam sobie swojego letniego niezbędnika bez maseł głęboko nawilżających i takich właśnie zapachów letnich. Ok, jeżeli jesteśmy przy ciele, to tutaj przyniosłam Wam rzeczy, które bardzo lubię. Pierwsza to jest taka travel size, dlatego przyniosłam takie małe rzeczy, ponieważ dla mnie w letnim niezbędniku są właśnie takie miniatury kosmetyków i tu przyniosłam Wam z Bath & Body Works Pink Chiffon, czyli przepiękny balsam do naszego ciała, który bardzo lubię stosować po wyjściu na przykład z morza, z jeziora, z jakiejś tam rzeki. Nie wiem dlaczego, ale bardzo, bardzo lubię. Wtedy nie nakładam na siebie masełka. Masełko zazwyczaj po kąpieli w wannie bądź prysznicu, natomiast jeżeli jestem gdzieś na wakacjach, bardzo lubię po kąpieli nałożyć na siebie takie masełko, taki balsam. I kolejna rzecz, i tutaj przepraszam, bo mi się trochę rozlała, jest to mój ulubiony zapach z Bath, czyli Twilight Wood i to jest po prostu nic innego jak żel do kąpieli, również taki mini, więc bardzo fajnie można ze sobą te produkty zabrać. Nie są ciężkie, nie targamy po prostu zbędnych opakowań, tylko taki mini zestawik. Super sprawa. Okej, i ja nie powiedziałam jeszcze Wam o jednej rzeczy, że przecież letni niezbędnik musi zawierać w sobie również coś do opalania i coś po opalaniu. I słuchajcie, skończył mi się właśnie moje ulubione masło z Hawaiian Tropic i tutaj mam jeszcze próbkę i Wam przyniosłam. Jeżeli szukacie najlepszego masełka bądź oliwki, bo oni mają naprawdę multum tych rzeczy, nawet pianki do opalania, to polecam Wam firmę Hawaiian Tropic, coś rewelacyjnego. One tak pięknie pachną wakacjami, kokosami, pina coladą, Copacabaną, jak ja to zawsze mówię, najlepsze Preparaty do opalania. I tutaj jest SPF 15 i to jest Sun Lotion. Super ekstra produkt. A po opalaniu, jeżeli oglądaliście moje vlogi z Teneryfy i chyba Wam je podlinkuję, bo pewnie dużo z Was ich jeszcze nie widziało, to były naprawdę wspaniałe wakacje. I słuchajcie, właśnie, jestem po prostu załamana. Jakiś czas temu napisałam Wam na fejsie, że jedziemy sobie, słuchajcie, na Kubę, lecimy sobie. I byliśmy tacy zadowoleni i w ogóle i wszystko miało być tak pięknie, ale niestety mój paszport po prostu czasowo się nie wyrobi. Byliśmy już w biurze podróży, ale niestety muszę mieć przynajmniej paszport ważny po przekroczeniu granicy 3 miesiące. Ja bym miała ważny tylko miesiąc i kilka dni, więc niestety w tym roku Kuba bye bye, bardzo się smuciłam, ale jedziemy do Polski, a później w październiku lecimy sobie jeszcze gdzieś do ciepłych krajów. Także będziecie update'owani. Natomiast rewelacyjnie w zeszłym roku na Teneryfie sprawdził się u mnie produkt, który kupiłam sobie już jakiś czas temu i teraz go biorę do Polski. I to jest właśnie z tej firmy Hawaiian Tropic After Sun Body Butter. Przepiękny zapach, rewelacyjna konsystencja, fajne pudełeczko i on naprawdę fajnie po opalaniu, kiedy po takim całym dniu słońca przychodziliśmy do hotelu, rzucałam na siebie ten produkt, wmasowywałam w siebie, naprawdę sprawdzał się super. Także polecam Wam produkty z Hawaiian Tropic. Myślę, że będziecie bardzo zadowolone. I kolejna rzecz, którą biorę teraz ze sobą znowu do Polski, kupiłam ją w Polsce, jest to z Bielendy Bikini nawilżający balsam po opalaniu z kwasem hialuronowym i po prostu uwielbiam go. Krzysiek go też bardzo lubi i kupimy sobie jeszcze jedno opakowanie. Fantastycznie, po takim całym dniu słońca on tak mrozi nasze ciało, sprawia, że nasze ciało robi się takie zimne, czujemy taki lekki dreszczyk i przepięknie pachnie. Bielenda, o, nawet jest cena 17 zł 75 groszy, polecam. Dobra, i słuchajcie, jeżeli jesteśmy przy pielęgnacji buzi, to woda termalna, która teraz mi się skończyła, musi zawsze u mnie być. I normalnie kremy, i tam różne takie toniki, płyny micelarne. I tak jak już mówiłam w przypadku żelu i balsamu, bardzo lubię te takie kosmetyki travel size. I tutaj mam piankę z Clinique'a do mycia twarzy i bardzo fajny na pory i na nasze wągry tonik do twarzy. Uwielbiam takie małe produkty i bardzo często zabieram je ze sobą. I teraz, jeżeli chodzi o zapach, zapach letni, który po prostu muszę mieć na lato, są to perfumy, bez których się nie obejdę latem. Pierwsze to oczywiście, tadam, Dolce Gabbana Light Blue, które po prostu na lato sprawdzają się super. O, uwielbiam ten zapach, taki letni, cytrusowy, super. Kolejne to Versace, których bardzo dawno nie miałam, a dzięki mojej mamie dostałam i po prostu <laughs> lato jest jeszcze piękniejsze. Bright Crystal, bardzo lubię. Bardzo podobne do Bardzo podobne swoją drogą do Dolce Gabbana Light Blue, ale te są bardziej cytrusowe, a te chyba bardziej świeże i słodkie, nie wiem. I ostatnia rzecz, Love is in Heaven, czyli Victoria's Secret i moja ukochana mgiełka. Koniecznie powąchajcie. Przepiękny, kobiecy, seksowny zapach na wakacyjną kolację z ukochanym. Także to by było na tyle. Letni niezbędnik kosmetyczny u Boogiesilver. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i standardowo oczywiście piszcie, co jest Waszym takim wakacyjnym niezbędnikiem, bez czego się nie obejdziecie i co polecacie. No i pewnie już niebawem na kanale pojawi się letni niezbędnik ubraniowo-dodatkowy. O, coś takiego. Dajcie znać, czy macie ochotę na taki filmik. Jeżeli tak, to na pewno na kanale się pojawi. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, ściskam, pa pa!